On nie kiwa!
Siostra Lidia Kmieciak, Urszulanka, kierownik Świetlicy Akademia Młodych Caritas Diecezji Radomskiej.
Natalia Bartosiewicz, wychowawca w Świetlicy Akademia Młodych.
Anna Szczepanowska, wychowawczyni w Świetlicy Akademia Młodych.
Świetlica socjoterapeutyczna działa nieprzerwanie od listopada 1999 roku. Obecnie ze świetlicy korzysta ponad 50 dzieci w wieku szkolnym. Akademia Młodych funkcjonuje przez cały rok kalendarzowy, w dni robocze w godzinach od 13 do 18, natomiast w dni wolne od nauki szkolnej od 10 do 15. Swoją opieką obejmuje przede wszystkim dzieci i młodzież w wieku szkolnym, pochodzących ze środowisk zagrożonych uzależnieniami. Do placówki mogą uczęszczać dzieci mieszkające na terenie miasta Radomia, a przyjmowane są na prośbę rodziców, na prośbę psychologów, pedagogów szkolnych, pracowników ośrodka, pomocy społecznej, czy też na podstawie decyzji sądu rodzinnego. Głównym naszym celem i działalnością jest wspieranie rozwoju dziecka we wszystkich jego aspektach.
Celem Akademii Młodych jest zapewnienie opieki dziennej, tworzenie warunków do nauki własnej oraz pomoc w nauce, możliwość kompensacji traumatycznych doświadczeń, realizacja oddziaływań profilaktycznych, rozwijanie zainteresowań i uzdolnień wychowanków, organizowanie czasu wolnego, dożywianie dzieci, współpraca z rodzinami, no i oraz wsparcie materialne właśnie dla dzieci i ich rodzin. Przebywanie dzieci na świetlicy ma pozytywny wpływ na funkcjonowanie ich na co dzień. Świetlica stwarza przyjazne i bezpieczne środowisko, w którym dzieci mogą rozwijać swoje umiejętności społeczne. Poprzez interakcje z rówieśnikami uczą się budowania nowych relacji, współpracy w grupie, dzielenia się czy rozwiązywania konfliktów, co jest bardzo ważne. Czas spędzony w naszej placówce wpływa również pozytywnie na ich rozwój emocjonalny. Dzieci mogą swobodnie wypowiadać się o swoich uczuciach, o swoich emocjach, złych lub gorszych dniach. Uczą się, jak radzić sobie w sytuacjach trudnych, co na ten moment uważam, że jest bardzo ważne, bardzo ważne, jeżeli chodzi o funkcjonowanie. Ponadto uczą się systematyczności oraz obowiązków, co powinno wpłynąć pozytywnie na ich funkcjonowanie. Najczęstsze problemy, z jakimi borykają się dzieci na ten moment, są to problemy emocjonalne oraz problemy społeczne. Dzieci poprzez brak wiary w siebie, brak pewności siebie, Ciężko nawiązują nowe relacje z rówieśnikami, boją się wchodzić w nowe środowiska i przez to często właśnie wycofują się. Ponadto dzieci mają właśnie teraz problem z radzeniem sobie ze złymi sytuacjami, nie wiedzą, jak mają sobie z nimi poradzić i często wywołuje to właśnie takie niepożądane zachowania, jak właśnie agresja, płacz, impulsywność. Drugim takim ważnym problemem są to problemy z nauką. Dzieci nie uczą się systematycznie, nie odrabiają lekcji, mają też problem w braku wsparcia z nauką i bardzo często przychodzą właśnie do nas z prośbą o pomoc, tak, w nauce czy wyjaśnieniu jakiegokolwiek materiału. No, potrzebują wsparcia i zrozumienia. No i ostatnim takim bardzo ważnym też dla mnie problemem są to właśnie problemy rodzinne. No różne są sytuacje, tak, są rozwody, czasami jest śmierć jednego z rodziców, dzieci nie potrafią sobie poradzić w takiej sytuacji i my jako nasza placówka powinniśmy mieć na celu stworzyć takie bezpieczeństwo dla takiego dziecka. Dużo empatii powinniśmy dawać takim dzieciom, dużo właśnie wsparcia, zrozumienia, żeby to dziecko jakoś po prostu mogło dalej funkcjonować.
W świetlicy organizujemy różnego typu zajęcia. Są to na przykład zajęcia opiekuńczo-wychowawcze dla dzieci i młodzieży, na których uczymy ich jak gdyby spędzania czasu bez internetu, bez telefonu i zmuszamy ich do działania ze sobą razem, do rozmowy szczególnie, której tak rzadko teraz się stosuje w dzisiejszym czasie dialogu z młodzieżą. Są też zajęcia grupowe z panią psycholog i z panią pedagog, które uczą dzieci wyrażania emocji i pracy w grupie. Następne zajęcia to są zajęcia socjoterapeutyczne, które też pomagają dzieciakom w radzeniu sobie w trudnych sytuacjach, które napotykają w swojej drodze w życiu codziennym. Mamy również zajęcia, które pozwalają rozwijać zainteresowania dzieciaków. Są to na przykład zajęcia plastyczne, na których rysują, malują. Ostatnio robiliśmy baranki z masy solnej i te zajęcia sprawiają dzieciakom dużą przyjemność. W czasie, gdy jest ciepło na zewnątrz, wychodzimy z dzieciakami na zewnątrz i tam rozwijamy swoją pasję, czyli sport. Chłopcy piłka nożna, dziewczynki siatkówka albo rozmowy na ławeczce. Mamy również zajęcia typu opiekuńczo-wychowawcze, pozytywne spędzanie czasu wolnego, a mianowicie są to gry i zabawy wszelkiego rodzaju w grupach.
Albo w zespołach. W czasie wakacji i w przerwie zimowej organizujemy stacjonarne lub wyjazdowe formy spędzania tego czasu. W wakacje jeździmy na kolonie, a w ferie, gdy jesteśmy na miejscu, no to na przykład są kręgle, wyjście do kina, na trampoliny. Dzięki tym zajęciom socjoterapeutycznym z panią psycholog, z panią pedagog uczą się, jak sobie radzić z problemami. Że są osoby, które pomogą, tylko wystarczy zapytać albo udać się z zapytaniem, co w takiej sytuacji zrobić. Nabierają odwagi do podejmowania decyzji, stają się pewniejsze siebie i wydaje mi się, że wiedzą, co to jest odpowiedzialność, że to, co robią, ma wpływ na to, co się może wydarzyć. Dziękuję.